Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z serii Voltz, z tej strony Bager z TheBBRcast i zapewne zastanawiacie się, co ja tutaj robię i dlaczego stoję na tej górce. Może podziwiam widoki, a może po prostu chcę wam coś zaraz pokazać. Sprawa wygląda następująco. Dowiedziałem się, że Korea Północna ma pewne zapędy odnośnie broni nuklearnej. Zapewne chce przyjąć kontrolę nad światem, ale ja mam inny cel. Chcę po prostu pokrzyżować im plany i sam po prostu dokonać po prostu totalnego zniszczenia. Będę wszystkie kraje wysadzał i po prostu będę panem władcą i królem tego świata. Dlatego też zbudowałem moją tajemną bazę, którą mam tutaj. Haha, piękna, co nie? No nie, nie jest piękna. To jest po prostu zwykły blok zbudowany z konkretu, czyli z betonu, ukrywany pod górką, tak więc nie jest wykrywany przez żadne drony, które przylatują nade mną. Nie jest to żadne osiągnięcie architektoniczne, bo widzicie, ściany proste, kilka okienek, ale jest to w miarę przytulne miejsce, gdzie po prostu będę prowadził moje badania. Dość niedaleko od mojej bazy mam kilka różnych kopalni, więc będę mógł sobie tam pochodzić, pozbierać różne surowce. Co by jeszcze tutaj powiedzieć? Żeby nie było, nie zaczynam rozgrywki w mojej bazie od zera, ponieważ udało mi się ukraść kilka surowców z mojej... Co to kuźwa jest za dziwny zombie? Gdzie on ma buzię? To jest właśnie problem mojej bazy. Nie wiem, dlaczego po prostu pojawiają się tutaj potwory. Wcześniej miałem creepera, teraz mam tego zombiaka. No gin kuźwa. Gin gnoju. Gin. Fucking out. Jaki palan pierdolony. Odporny strasznie. No, co ja mówiłem? No, nie zaczynam od zera, ponieważ mam troszeczkę surowców już zebranych. Tadam! Pięknie. Wszystko zamówione z Amazonu, kurier dzisiaj to przywiózł. Tak więc spokojnie będziemy mogli przygotować maszyny do naszego, znaczy właściwie mojego podboju świata. Widoki mam śliczne. Tutaj są górki. Mam jakieś plany odnośnie tych górek, bo one są całkiem, całkiem fajnie zrobione. Może jakieś tam wyrzutnie rakiet umieszczę, albo inne tajemne bazy, albo coś w tym stylu. Tutaj takie moje okienko na świat. I trawka za oknem. Za dużo to nie jest, jak widzicie, tylko dwa poziomy. Ale jak co, na razie dla mnie to wystarczy. Jak co, to będę mógł przecież wkopać się w ścianę albo coś nowego znaleźć. Co jeszcze? Nie wiem, czy wiecie, co to jest voltz. Voltz to jest w pewnym sensie taka odmiana Tekkita, bardziej postawiona na energię, a mniej na wydobywanie surowców. I daje możliwości na przykład budowania różnych tam rakiet oraz moim zdaniem jest jednak trudniejszy od Tekkita, bo wykonanie na przykład zwykłego battery boxa albo jakiegoś tam generatora zajmuje jednak więcej czasu. No i nie możemy postawić na przykład kopalni, która będzie nam sama wydobywała surowce, tylko musimy sami chodzić po kopalniach i to wszystko wydobywać. Tak mi się przynajmniej na razie wydaje, bo nie widziałem żadnej kopalni.
Dobra. Tutaj jeszcze mam mój szyb do mojej małej kopalni. Tam można zejść i jest naprawdę bardzo dużo surowców. Dobra, wracamy do bazy. I może pierwszą rzeczą, którą wam pokażę, która mi się bardzo podoba w Volcie, jest pressure plate wykonany z glasu. A robi się go następująco. O, jeszcze wezmę sobie drewno. Stawia się dwa glasy tak. I mam glass pressure plate. Fajne jest to, że po prostu nie widać jej za bardzo. Znaczy jak tutaj zaraz położę, że po prostu podchodząc nie ma się wrażenia, że po prostu się wchodzi na coś, tylko po prostu tak jakoś tak smooth przechodzi się. Wadą jednak tego rozwiązania jest to, że po prostu wystarczy, że creeper na tym stanie i drzwi się same otworzą. Więc będę miał tylko pressure plate glass tutaj, a tutaj postawię coś innego, jakiś wooden plate albo stone plate. A, zapomniałem, że nie mam. Inną fajną rzeczą jest coś takiego, co się nazywa Paxel. Najpierw muszę sobie zrobić kilka kijków. Sticks. Ok, 4 mi wystarczą. Mamy coś takiego. Układamy wszystkie narzędzia do góry. I powstaje Diamond Paxel. Oczywiście można to zrobić na przykład z drewna, z kamienia, złota, srebra. Jest srebro? Jest chyba srebro. I po prostu to łączy nam wszystkie te trzy przedmioty w jeden, dając możliwość szybkiego kopania na przykład stonu albo... Kuźwa, zapomniałem, że... Ach! O kurde, no! Szybkiego kopania nie tylko stonu, ale też na przykład surowców, drewna, piasku. Niestety, ponieważ są to wszystkie trzy rzeczy połączone w jedno, to zużywa się to wciąż jako jeden przedmiot, czyli po prostu normalne zużycie dla diamentowego pikaksa albo drewnianego pikaksa. Jest to o tyle fajne, że po prostu zajmuje mniej miejsca w naszym inwentory, ale jednak wciąż jest zużycie w miarę szybkie, jeśli się używa go cały czas i będzie trzeba to wyrabiać co chwilę. Dobra, koniec pieprzenia. Trzeba może wykonać coś bardziej ambitnego i zrobimy coś takiego, co się nazywa Bronze Dust. Potrzebujemy do tego troszeczkę copper ingots i tin. Ja już to tutaj przygotowałem wcześniej. Poprzestawiam. Tu jest tin. Będziemy potem potrzebować też trochę coal. Ok. Dobra. Robimy bronze dust. Bronze dust robi się następująco.
Układamy sobie to tak. I mamy taki proszeczek. Raz, kuźwa. A, 32. Przyda mi się na przyszłość. <laughs> Właściwie nie potrzebowałem aż tyle. I zamienimy bronze dust na bronze ingot. Czyli wrzucimy tutaj do pieca i się tutaj tam nam smeltuje. I powstaną takie piękne sztabki brązu. No. No, jest pierwszy ingot. W międzyczasie zrobimy jeszcze steel dust. Steel dust się robi z coal i iron ingot. Coal mamy tutaj. Receptura jest w miarę prosta. Trzeba po prostu poukładać naokoło węgiel, a w środku postawić żelazo. Ja tego będę potrzebował akurat 10, więc tu mam... O, co to jest? Iron Nugget. A, nie potrzebuję tego. Potrzebuję jeszcze 5, tylko że po prostu braknie mi tego. Jeszcze 3. 2. Dobra, potrzebuję więcej węgla. Dobra. I tutaj tak. A, nie to. Bardzo podobnie do siebie wyglądają, się myli człowiekowi czasami. To włożymy tutaj i wrzucimy do drugiego pieca Steel Dust, który się nam zamieni na Steel Ingots. Jak tutaj sprawa wygląda? Dobra. Niech to się tutaj robi. W międzyczasie może wykonamy jakieś kable. Kable robi się troszeczkę inaczej niż w Tekkicie, bo jeśli dobrze pamiętacie, żeby zrobić podstawowy kabel z copperu, trzeba było zrobić go używając rubber oraz copper. Tutaj to się robi, łącząc na przykład wool, albo też można użyć tego skóry i w środku kładziemy copper ingots. Właściwie zrobię sobie więcej tego. Gdzie jest mój wool? Kabla nigdy mało, a się go często używa. I to nam daje 12. Jak tutaj sprawa wygląda? O, jeszcze 3. Dobra, to my może w międzyczasie zrobimy jeszcze... To weźmiemy. Motor. Motor się robi kładąc... Chwila, muszę sobie przypomnieć. Tutaj chyba kabel. A, tutaj. Steel ingots tutaj. I iron. Tak. Ale wydaje mi się, że będziemy potrzebowali dwa do jednej rzeczy, którą chcę jeszcze później wam pokazać. Także zrobię to od razu.
Okej, ślicznie. Mamy dwa motory. Jak tutaj sprawa wygląda? Wszystko się zrobiło. Mam troszeczkę bałaganu, więc po prostu jakoś posortujemy tutaj. I się to wszystko. A, nie. Okej, stop, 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 stop. Dobra. Skoro mamy motor, to jeszcze potrzebujemy baterię. Żeby zrobić baterię, potrzebujemy tin. Tin mam przy sobie? Mam przy sobie. Tin układamy następująco. Coś takiego. I w środku dajemy. Kurde, zapomniałem. Redstone zabrać. Redstone, tak. Tutaj coal. Tin. No, mamy naszą pierwszą bateryjkę, która niestety nie jest naładowana, ale ona nie musi być na chwilę obecną naładowana, ponieważ zaraz zrobimy generator, który po prostu będzie ładował nam baterię. Także trzeba zbudować nasz pierwszy generator, który będzie generował nam energię, a będzie ją wytwarzał z naszego węgla. Żeby to zrobić, potrzebujemy bronze ingots. Tutaj jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. A, do góry też jeszcze. I mamy spodnie. <laughs> Nie, o to nam nie chodzi. Ach, ciołek. Potrzebujemy furnace. Dobrze. Tutaj furnace. Jeszcze raz. Jest spodnie. Furnace. Tutaj. I motor. I to jest coal generator. To pozbieram tutaj. Ja bym tutaj sobie ułożyć tak, że po prostu. Pytanie, gdzie będzie wyjście. Odsunę to może od ściany. Najwyżej się później przestawi. Tak, okej. Tutaj jest wyjście. I tutaj podłączymy kable, ale najpierw musimy jeszcze mieć battery box. Battery box robi się poprzez. Gdzie jest steel ingots? Tutaj. Już mamy ich za mało. Dupa. Mamy za mało steel ingots. Ślicznie. Może jeszcze raz zrobimy to tak. I gdzie są moje steel? Ho, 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 battery box. Dobra, postawimy go sobie. A tutaj w tym miejscu. Pech niestety chciał, że tutaj jest wejście. Czerwone to zawsze wejście, czarne to jest wyjście. Można to obrócić, używając wrencha. Nic to nie jest w stanie do wykonania, bo trzeba użyć tego aż diamenta jednego. I bodajże steel. Chyba. Zaraz zobaczymy. Wrench.
No. Tak to się robi. Okej, zrobimy sobie wrench. Tadam, tadam. Jej! Jeden zrobiony. Wracajcie do mojego inventory. I sobie zamienimy tak, żeby po prostu tutaj było wyjście w tym miejscu. Tadam! Jeszcze użyjemy kabla. Mamy ich akurat 4, więc powinno wystarczyć. Raz, dwa, trzy. Tutaj. Węgiel gdzieś tutaj jest zapewne wrzucony, tak. Tutaj wkładam węgiel. I musicie zobaczyć, właśnie widzicie, że on się najpierw nagrzewa, zanim po prostu będzie mógł generować energię, która tutaj zaraz zacznie nam wpływać. No, dalej. No, ślicznie. Te pomieszczenia tutaj pozwala, na przykład tutaj możemy włożyć baterię i ta bateria się naładuje, albo jak tutaj ją włożymy, to po prostu bateria się rozładuje, ale nam za to da energię do battery box. Także całkiem, całkiem pomysłowe rozwiązania. Okej. Jak tutaj się będzie to wszystko robiło? Ja tutaj może część tylko wezmę. Może jeszcze wam pokażę, jak się da zrobić electric furnace. Żeby to zrobić, potrzebujemy coś takiego, co się nazywa circuit, ale żeby zrobić circuit, potrzebujemy bronze plates. Gdzie ja mam brąz? Akurat mi jednego brakuje. Ale spoko. Da się to zaraz naprawić. Tadam. Tin. Tutaj. Tak. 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 Jak sami widzicie, jest po prostu strasznie dużo robienia, żeby po prostu zwykłą rzecz zrobić. No ale zawsze to jakaś odmiana od Tekkita. A później po prostu jak się już zrobi te wszystkie zajebiste rzeczy, zaczyna się prawdziwa zabawa, bo można budować te wszystkie rakiety, jakieś tam rękawice, które na przykład pozwalają nam wydobywać rzeczy albo strzelać. Także naprawdę warto się na początku pomęczyć. Co ja chciałem zrobić? Aha, bronze plate. Akurat jedną potrzebujemy. Ok, mamy. Teraz zrobimy circuit. Będziemy do tego potrzebowali wire. Copper mamy? Mamy copper. Dobrze, mamy dużo woola, ale niestety będę musiał wkrótce, nie wiem, jakąś owcę zabić. I gdzie jest mój copper? Tutaj. Właściwie 6 wystarczy. Ok. Także, gdzie jest mój wire? Robię to tak. W środku dajemy bronze plate. Po bokach dajemy redstone. I mamy basic circuit board. Czyli taka płyta główna w pewnym sensie. To już zrobiliśmy i teraz możemy zrobić electric furnace. Tylko potrzebujemy jeszcze do tego steel ingots. Które kuźwa oczywiście nie mamy. Cholera jasna.
Ile to się człowiek narobi w tej grze czasami. Ale pogoda jak spod psa, kurde. No, muszę po prostu coś w tej mojej bazie potem postawić, nie wiem, jakieś obrazy zbudować. Tutaj do góry będę miał jakieś centrum researchu, czyli po prostu centrum badań. Gdzieś może po prostu zrobię wejście do mojej kopalni, żeby po prostu nie musieć za każdym razem wychodzić na nią, do niej przez te drzwi. Ach, przez które się zawsze blokuje, jak widzicie. Nie wiem, co jeszcze zbudować. Na pewno mi coś przyjdzie do głowy. Dobra, jak tam idzie mi z tymi? Ło, ale się przycięło. Mamy akurat 4. Tutaj dwa są zrobione. Ślicznie, więc możemy zrobić nasz electric furnace. Fuck. One more. Ok. I teraz już na pewno mamy wszystko. Kładziemy to tak. I mamy spodnie. Wrzucamy tutaj basic circuit board. I motor tutaj. I mamy electric furnace. Tadam. Zaraz sobie podłączymy tutaj. Kabelkiem tak. I co byśmy mogli zrobić? Da się tutaj wrzucić? Tutaj. O. Nie da się tutaj zrobić w tym. Wiem, że to jakoś inaczej działa niż w Tekkicie. Nie wszystko da się robić. Tin może się da? Nie wiem, na pewno coś się tutaj da, tylko nie pamiętam teraz, co się da. Dobrze. Także zbudowaliśmy nasze pierwsze trzy maszyny. Coal generator, battery box, który tutaj się powoli naładuje. Mamy prawie połowę całego zasobu, który możemy zgromadzić w tym battery boxie. I mamy jeszcze electric furnace, który po prostu nie wiem, jak używać, bo coś tutaj się wrzuca, żeby dało się zrobić, ale nie pamiętam, co dokładnie. Dobrze, także dziękuję Wam wszystkim za uwagę i do zobaczenia w drugim odcinku z serii Voltz, gdzie będziemy budowali kolejne fajne maszyny i nasza dominacja nad światem powoli, powoli się zbliża. Aha! Trzymajcie się. Bye bye!